Chciałam powiedzieć, że rzeczywiście pracujemy tak naprawdę nad też techniczną formą, bo trzeba było ze względu chociażby na te zmiany w prawie uregulować pewne zapisy i, i tak technicznie wymieniamy się korespondencją, więc tak jak tu też pan kierownik powiedział, jesteśmy na technicznej takiej drodze do zakończenia. To jest jedna rzecz. Też musimy pamiętać, że od pierwszego stycznia i to, to śmiem przypuszczać, że w budżecie jest zagwarantowane, albo przynajmniej powinno być, idzie już też ministerialna podwyżka wynagrodzenia, a w związku z tym, że nauczyciele w państwa gminie są procentowo, więc też automatycznie ich dodatek, to też dodatek automatycznie wzrośnie. My jako związki zawodowe, ja mogę tu też powiedzieć w imieniu koleżanki z Solidarności, po takich rozmowach, które miały miejsce jeszcze wcześniej, pan kierownik to wie z protokołów, które też przedstawiliśmy, rozmawialiśmy, było też takie spotkanie z państwem dyrektorami, gdzie też zwracali uwagę w dużej mierze na dodatki nie tyle motywacyjne, co na dodatki funkcyjne za wychowawstwo, na przykład dla nauczycieli. I to jest też taka kwestia, nad którą rozmawiamy i mamy nadzieję, że dojdziemy do, do konsensusu i, i w dobrym kierunku pójdziemy, bo to też jest, że no, duża grupa nauczycieli dodatkowo zyska większe, większe pieniądze. Więc rozmawiamy o różnych, o różnych wariantach, biorąc pod uwagę i propozycje przedstawiane na spotkaniu przez pana kierownika i przez państwa dyrektorów i nasze stanowisko, które zbieramy od członków związku. Nie wiem, jakie będą ostateczne porozumienia, ale raczej mam takie, takie przekonanie na dzisiaj, że jeżeli chodzi o rozmowy, bo potem państwo będziecie podejmować decyzje, to one idą w takim dobrym kierunku dla nauczycieli, ale jak, jakby nie byłabym związkowcem, gdybym nie powiedziała, że zawsze mogłoby być lepiej, więc <laughs> to jest, ale to też trzeba patrzeć na ogólny budżet przeznaczony na oświatę. Także na ten moment to tyle, bo o kwotach nie mogę za bardzo mówić.
Ja bym tylko dodała, Pani Przewodnicząca, że ta podwyżka dla nauczycieli, która ma wynieść trzy procent, to my jej nie traktujemy jako podwyżka, tylko nawet nie jako waloryzacja yy, naszych, naszych
No właśnie, nie możemy mówić o podwyżce.
Znaczy,
dochodów. Chciałabym, żeby to wybrzmiało, bo ludzie słysząc, że znowu nauczyciele dostaną podwyżkę, będą myśleli, że my tutaj będziemy znowu dostawali mnóstwo pieniędzy.
prawdą jest, że z mojego punktu widzenia to wyraziłam się zgodnie z tym, jak to pani minister nazywa, a jest to oficjalne spotkanie, ale też tu muszę poza mikrofonem przyznać, że trudno to nazwać regulacją, bo najwyższe wyregulowanie to będzie w granicach sto osiemdziesiąt złotych dla nauczyciela dyplomowanego, więc
Tak, zgadza się. Mhm.
ale mówię o zasadach jakby, skoro Państwo o to pytacie.
Zgadza się.
Mm. No tak, bo to już chociażby waloryzacje są wyższe. Także jak najbardziej rozumiemy. Panie kierowniku, ja tylko taką też uwagę już, może niestety będziemy wracać czasami do tej informacji. W tych informacjach brakuje prognoz na dwa tysiące dwudziesty szósty. Ja wiem, że to jest sprawozdanie z zeszłych lat, no ale gdzieś te prognozy też mogły być zawarte, żebyśmy mogli mm, chociażby mieć jakąś wiedzę na temat, co, co nas czeka. Szanowni Państwo, no tak jak wspomniałem, myślę, że poprosiłbym, żeby Państwo dyrek-, dyrektorzy też dostali tą informację do zapoznania się i wtedy możemy no, powrócić do tematu. A w tej chwili, jeżeli można, nie chcę mówić w skrócie, ale, ale omówić kluczowe dane, najważniejsze sukcesy i problemy minionego roku szkolnego w, w placówkach, to poprosimy. Może tutaj, jak już od tej lewej strony Pani Moniko, Pani dyrektor Szkoły Podstawowej w Kosakowie.
Od której strony zacząć? Od sukcesu czy,
Od sukcesu, tak.
<laughs> czy od problemu? Problemy myślę, że Państwo znacie doskonale, więc jakby chciałabym mówić się.
Może się jakieś rozwiązały, także tutaj też to też jest sukces pewnie.
O tak.
Pewnie tak i za chwilę potem, mam nadzieję, że się rozwiązały trochę i pewnie o tym powiem. Nie wiem, czy o jakie sukcesy Państwu chodzi, natomiast ja powiem od swojej strony, jesteśmy placówką, która jakby doszła do momentu, kiedy mamy pełnowymiarową szkołę, czyli ósmą klasę, pierwszy egzamin przed nami w tym roku. Nie ukrywam, że się koncentrujemy bardzo na tym. Cieszę się, że mamy fakultety i możemy tutaj te dzieci przygotowywać i mam nadzieję, że ten egzamin przebiegnie zgodnie z planem, czyli co najmniej na takim poziomie jak reszta placówek gminnych i to będzie taki nasz egzamin dla naszej placówki, powiem tak. Natomiast to, co nam się udało w ubiegłym roku szkolnym, bo rozumiem, że o, o to tutaj Państwo prosiliście w kontekście tutaj, to powiem najpierw o takich ogólnych rzeczach zrealizowanych.
Tak, tak, bo tutaj w ramach sprawozdania.
Jeśli chodzi o konkursy i o takie największe osiągnięcia naszych uczniów, to wojewódzki konkurs geografii dla klas cztery osiem, tytuł finalisty. Jeden z uczniów otrzymał, nie wiem, czy nazwiskami tutaj powinnam, więc sobie podaruję.
Nie, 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 tutaj lepiej.
Do, oczywiście realizujemy bardzo dużo tych konkursów i mamy tytuły, wielu uczniów otrzymało tytuł laureata w konkursie z języka angielskiego Leon, konkurs matematyczno-informatyczny Instal Logic. I tutaj mamy i laureatów wielu, i finalistów. Finalista na szczeblu ogólnopolskim nawet jest, więc tutaj międzynarodowy konkurs Kangur matematyczny i też na poziomie tych bardzo dobrych wyników mamy wielu uczniów. Jeśli chodzi, były także mecze matematyczne, braliśmy udział, wygrana w pierwszym i drugim meczu matematycznym. Wojewódzka Olimpiada Wiedzy o Janie Pawle drugim, dwa wyróżnienia z tytułem finalisty. Pierwsze miejsce w kraju, jeśli chodzi o konika szachowego i wielu też uczniów. Tutaj mamy i trzecie miejsce w województwie, tytuł laureata i zdobytych kilka tytułów laureatów. To wiadomo, że to są w podziale też na pewne kategorie. Jeśli chodzi o język angielski, też dyplomy z wyróżnieniem, konkurs przyrodniczy Świetlik. To są, tych konkursów jest, jak sami Państwo wiecie, w ciągu roku bardzo dużo. To, co też warto gdzieś zauważyć, Odyseja Umysłów, finał regionalny, pierwsze miejsce drużynowo. Jeśli chodzi o ogólnopolski finał, to piąte miejsce. Dla nas to bardzo dużo znaczy, ponieważ był to nasz pierwszy, pierwszy raz braliśmy udział i od razu z, z taką lokatą, więc bardzo to zachęciło uczniów. Mamy większą drużynę w tym roku, która się przygotowuje. Ogólnopolski konkurs matematyczny Fenek i tutaj też y, wysokie miejsca uczniowie zajmowali. Bardzo dużo uczniów startuje co roku i musiałabym wymieniać po kolei każde. Y, Pierwsze miejsce w województwie, jeśli chodzi o Elfika. I teraz chciałabym powiedzieć kilka słów o takich, oczywiście to są nie wszystkie, wybrałam te takie bardziej może, w których nasi uczniowie regularnie uczestniczą. Jeśli chodzi o takie szkolne rzeczy, w których uczestniczyliśmy i które gdzieś nas tutaj absorbowały naszą uwagę, udało nam się po raz drugi I w tym, w tym roku to akurat było trzecie miejsce. W takiej inicjatywie mm, D B I, czyli Dzień Bezpiecznego Internetu, ale to jest szereg inicjatyw realizowany na przestrzeni kilku tygodni co najmniej. Wyloguj się, czy dasz radę. Taka inicjatywa została nagrodzona, dzięki temu też uzyskaliśmy nagrodę w wysokości pięciu tysięcy dla szkoły i sprzęt. Staramy się uczestniczyć w konkursach, które też przynoszą nam, <laughs> no nie ukrywam, coś nie pojedynczo, ale też dla całej placówki, co potem jest wykorzystywane i przekładane na kolejne efekty edukacyjne. Wzięliśmy też udział w konkursie dla nauczycieli Kierunek Innowacja dwa tysiące dwadzieścia pięć, organizowany przez Kuratorium Oświaty. Jedna z naszych nauczycielek przygotowała motyw dobra przedstawiony w opowiadaniach uczniów Szkoły Podstawowej w Kosakowie i ta innowacja zakwalifikowała, zakwalifikowała się do etapu centralnego. Czekamy, co dalej, nie wiemy jeszcze. Natomiast powstała książeczka z opowiadań przygotowanych przez dzieci i ilustracje też były przez dzieci, została ona wydana i są one w tej chwili czytane przez starszych uczniów młodszym dzieciom. I na tej podstawie są opowiadania, także żyje dalej ta innowacja z nami. Zobaczymy, jaki będzie efekt, jeśli chodzi o konkurs. Kolejne edycje gminnych, konkursów dla gminnych szkół udało nam się zorganizować, też pod patronatem tutaj pani wójt we współpracy z, z K C K i z biblioteką. Wierszyki z humorem, konkurs, na który coraz, cieszy się dużym zainteresowaniem szkół z całego tutaj powiatu, także bardzo nas to cieszy. Współpracujemy w tym też zakresie i w wielu innych zakresach z Zduńskim Ośrodkiem Doskonalenia Nauczycieli. Mamy w swojej kadrze i mm, nauczycieli z Zduńskiego Ośrodka Doskonalenia, którzy chętnie dzielą się wiedzą. Jest sieć nauczycieli edukacji wczesnoszkolnej, która działa w, i realizowane są spotkania w naszej szkole. Także staramy się szerzyć tą współpracę. Udało nam się w, zesz- w ubiegłym roku zrealizować też pierwszą edycję szkoły dla rodziców, prowadzoną przez naszych specjalistów, którzy wcześniej się przeszkolili i przygotowywali do tego. W bardzo dużym zainteresowaniu się, nie wszyscy rodzice niestety się zdążyli zakwalifikować, także planujemy kolejną edycję.
W tym zakresie. Bardzo blisko współpracujemy z naszymi rodzicami, stąd też nasze propozycje takie edukacyjne też w ich kierunku, odpowiadające na potrzeby naszych rodziców. Zgłaszali też taką chęć współpracy z Fundacją Orange. Tam było realizowane dla naszych uczniów, dla nauczycieli, ale też właśnie dla rodziców spotkanie A B C higieny cyfrowej. Jako że jest to duży, jak Państwo na pewno wiecie, teraz problem, więc było też zrealizowane spotkanie dla rodziców. A w ostatnim czasie mieliśmy też spotkanie i, i coraz większa, mówię, w tym roku większa grupa rodziców uczestniczyła, spotkanie z profilaktykiem Leszkiem Dopiełą. Poza działaniami dla uczniów i nauczycieli było też dla rodziców. W tym zakresie była też zorganizowana we współpracy szko- ze szkołą w Pogórzu rok temu konferencja naukowa, na którą zapraszaliśmy szerokie grono nauczycieli, rodziców. Chodziło o zbudowanie takiego pomostu współpracy i porozumienia, budowanie wzajemnego zaufania wszystkich uczestników procesu edukacyjnego. I tutaj chcieliśmy porozumieć się też ze światem naukowym. Oni jako prelegenci, oprócz praktyków występowali, więc mieliśmy taką możliwość. Po raz drugi udało nam się też uzyskać dofinansowanie Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa, co bardzo poszerza nam tutaj ofertę edukacyjną, ale też pozwala środki pozyskać. No i y, skończymy właśnie edycję Aktywny do kwadratu. Uzyskaliśmy dofinansowanie na dodatkowe zajęcia y, z W F u. Nawet w drugim semestrze poszerzałam jeszcze tam o zajęcia takie y, dla nowego nauczyciela, więc udało mi się też godzinę otrzymać. To jeśli chodzi o taki, taka pigułka tego, co się dzieje w szkole, to chyba myślę, że wyczerpałam z tych miłych rzeczy. Z tych trudniejszych wiadomo, że żeby się rozwijać, potrzebujemy poszerzenia bazy lokalowej, ale to Państwo dosk- doskonale o tym wiecie. Z tym się mierzymy. Nie wiem, poproszę o pytanie, co jeszcze miałabym dopowiedzieć.
Dobrze, Pani Dyrektor, no ja tutaj będę się posiłkował tą informacją, bo y, mam nadzieję, że te informacje, które tutaj są odnośnie Państwa placówek, to y, od Was wpłynęły.
Jasne.
Y, y, no tutaj przynajmniej w szkole podstawowej w Kosakowie, y, gdzie Pani jest dyrektorem, też jest przynajmniej zawarta taka informacja odnośnie y, diagnoz klas cztery sześć y, y, w kwestii, że nie otrzymują chyba ocen, tak? Znaczy tu jest, y, że nauczyciele zgłaszali, że uczniowie z uwagi na fakt nieotrzymywania y, z nich oceny piszą je bez zaangażowania. Jak to, y, y, jak to wygląda?
A już e, rozumiem, o co pan pyta. Chodzi o wnioski z nadzoru pedagogicznego.
Tak, tak, tak. To jest
E, tak, o takie robienie co- corocznych diagnoz w klasach na przykład piątych, szóstych, siódmych spotykało się z brakiem zaangażowania ze strony uczniów.
Bo nie było oceniane.
Po prostu nie chcieli pisać, bo nie było to oceniane. Czyli brak uzyskania możliwości uzyskania oceny, czy jakby to negatywnie odbierać, groźby oceną, tak, w cudzysłowie oczywiście, no, e, powodował, że no, nie chcieli angażować się w tą aktywność, nie? Więc doszliśmy do wniosku, że musimy to w takim razie robić inaczej. Na poziomie klas y, siódmej i ósmej, jeśli mówimy już o próbnym egzaminie, no to oni troszeczkę inaczej do tego podchodzą. Natomiast taka diagnoza dla diagnozy jest nie, spotyka się z niezrozumieniem przez uczniów, tak? Więc na zasadzie mam coś zrobić, ale właściwie to nie do końca wiem po co, bo to tylko nauczyciel ma się dowiedzieć, co potrafię, prawda?
jasne.
Więc ta, taką informację otrzymywałam rzeczywiście od nauczycieli i y, będziemy w tej chwili troszeczkę inaczej to realizować.
Dobrze. Tutaj też y, przynajmniej w większości szkół y, y, to samo y, y, było zawarte, jeśli chodzi o zidentyfikowanie, znaczy zwiększanie, pisanie testów próbnych do y, egzaminów ośmioklasisty, tak? No,
Tak, mamy trzy, te, y, trzy razy będziemy pisać, już raz pisaliśmy w listopadzie, teraz będzie ta styczniowa edycja ogólnopolska, no i potem jeszcze na wiosnę jeszcze raz.
no i tu wrócę do tematu, y, tylko zaznaczę, że też jest wskazane właśnie, że część nauczycieli zgłasza znaczne przeciążenie y, z tytułu y, konieczności realizacji dużej ilości nadgodzin. Tak, także to y, te informacje są. y, z...
Tak, to chętnie tutaj dopowiem, ponieważ spotykamy się, ja jestem, zawsze powtarzam, szczęśliwym dyrektorem, który ma całą kadrę i nawet jak w trakcie okazało się, że muszę zatrudnić miejsce, bo długotrwałe zwolnienie się pojawia, to gdzieś udaje mi się tych ludzi pozyskiwać. I rzeczywiście, natomiast trudność jaka jest, to to, że moi nauczyciele też w dużej mierze mają większą ilość godzin, a w trakcie roku wiadomo, że dochodzą i zindywidualizowane ścieżki, i nauczania indywidualne i dochodzą już w tym momencie nauczycielom, którzy mieli i tak nadgodziny w etacie, to znaczy dodatkowo, nie? Godziny zaplanowane.
Mhm.
W efekcie każdy pracuje, no może nie każdy, ale dużo osób pracuje po półtorej etatu, są przeciążeni. W momencie, kiedy ktokolwiek idzie na zwolnienie, robi się taka potworna ilość godzin, że no nie są w stanie odpoczywać i się regenerować, tak? Co wiąże się też finansowo, ponieważ Nieprawdą jest to, że nauczyciele z łatwością wchodzą w drugi próg z własnej pensji, tylko teraz zbieramy my jako dyrektorzy takie pokłosie, że nie chcą nauczyciele brać nadgodzin, ponieważ boją się, że wejdą w drugi próg. I my nie mamy po prostu kim realizować zastępstw. To chętnie jakby tutaj dopowiem, bo to jest coś, z czym się mierzymy gdzieś na przełomie końca października, listopada, grudnia, to już w ogóle i no, wolą ludzie być poza szkołą, tak naprawdę przedszkolu.
Jeszcze tak y, y, formalnie bym zapytał, y, jeśli chodzi godzinowo, jak to wygląda, czyli sto procent nauczyciela, y, y, to ile to jest godzin? Bo tak jak pani wspomniała, to już...
W zależności.
No to jest...
Jeśli mamy etat osiemnastogodzinny, no to tak, no to jeszcze do półtorej etatu możemy dać, tak?
Okej.
osiemnaście przy tablicy.
Przy tablicy.
No tak.
No tak, mówimy, mówimy o tym, co nauczyciel realizuje z uczniami, tak?
Średnio.
Jeśli jest to nauczyciel współorganizujący, to będzie dwadzieścia godzin z uczniami plus do, może jeszcze pół etatu przyjąć, czyli do, może dostać rewalidację, jakieś dodatkowe zajęcia, czyli maksymalnie do trzydziestu, do trzydziestu godzin, tak, w, przy pensum dwadzieścia. Natomiast nie zmienia to faktu, że do tego dochodzą nadgodziny takie doraźne. A oprócz tego się trzeba przygotować, bo jak wiemy wszyscy, nauczyciel to jest czterdzieści godzin pracy, tak jak każdy inny człowiek.
Dziękuję. Y, Pani dyrektor. Można powiedzieć zespół szkolno-przedszkolny w Mostach, tak.
Ja chyba, tak, zespół szkolno-przedszkolny w Mostach. Ja troszeczkę krócej chyba. Ehm, może przybliżę najpierw placówkę. Zespół szkolno-przedszkolny, czyli przedszkole, szkoła podstawowa. W tym roku przedszkole to dziesięć oddziałów, w tym jeden oddział na terenie szkoły. Są to dzieci sześcioletnie. Łącznie w przedszkolu mamy na dzień dzisiejszy dwieście szesnaście dzieci. Szkoła natomiast podstawowa, licząca dwadzieścia cztery oddziały, liczy sobie obecnie pięćset jeden uczniów. W naszej szkole mamy czterdziestu dziewięciu uczniów uczących się języka kaszubskiego i trzydziestu dwóch uczniów z orzeczeniami o kształceniu specjalnym, a w przedszkolu jest takich dzieci piątka. Do szkoły uczęszcza piętnastu uczniów z Ukrainy, a do przedszkola czwórka takich dzieci. Jeśli chodzi o sukcesy, ja podeszłam troszeczkę może inaczej do, do tych naszych sukcesów. Jakby wydaje mi się, że chyba ubiegłorocznym i jeszcze trwającym sukcesem, ponieważ program był zapisany na półtora roku, jest program Erasmus.
Udało nam się pozyskać bardzo duże środki, które zostały wykorzystane na mobilność nauczycieli. Umożliwiono w tym roku szkolnym piętnastce nauczycieli wyjazd dwutygodniowy na szkolenia językowe do Irlandii. Odbyliśmy również z kolei u nas w szkole szkolenia, na które przyjechały nauczyciele z Łotwy. Były to szkolenia naszych pracowników dotyczących debaty, a także pracy samorządu uczniowskiego. Czekamy jeszcze w lutym na kolejną wizytę, kolejną grupę nauczycieli. Będzie to ostatnia mobilność, która będzie zamykała nasz projekt. I wiem doskonale, że te nasze programy erasmusowskie, czy dotyczące wcześniej, w poprzednich latach, jeszcze za czasów Comeniusa, więc czy comeniusowe, czy erasmusowe, dotyczące wymiany i mobilności dzieci, w tym roku mobilności nauczycieli, bardzo wpłynęły pozytywnie na wyniki na egzaminach ósmoklasisty na poziom języka angielskiego, który jest według, według nas powyżej osiemdziesięciu procent, więc to już jest naprawdę taki wynik, z którego możemy być dumni. Drugim takim bardzo ważnym sukcesem właśnie wydaje się, że są to wyniki na egzaminie ósmoklasisty, w szczególności z języka angielskiego. Mamy w poprzednim roku szkolnym mieliśmy właściwie tuż na parę dni przed zakończeniem roku szkolnego, więc kończył się krajowy, krajowe ogólnopolskie zawody w piłce plażowej chłopców, gdzie przeszliśmy przez wszystkie etapy. Pierwsze miejsce mieliśmy w finałach wojewódzkich. Na poziomie ogólnokrajowym udało nam się uzyskać drugie miejsce, czyli wicemistrzostwo kraju. Ja do naszych sukcesów bym podkreśliła jeszcze poza tymi sukcesami kilka tylko dodatkowych, jeśli chodzi o sportowe, to Igrzyska Młodzieży Szkolnej.